Czy chciałbyś, żeby ludzie Cię słuchali? W taki bardzo konkretny, obecny sposób. To znaczy, że w chwili, gdy coś zaczynasz mówić, to oni są wpatrzeni w to, co robisz, słuchają tego, co mówisz i podążają za Twoimi sugestiami. Albo czy chciałabyś tak przekazywać treść, obojętnie, czy dotyczy ona autoprezentacji, gdzie opowiadasz o sobie, bo na przykład ubiegasz się o pracę, albo dotyczy jakiejś wiedzy produktowej, gdy potencjalnemu klientowi przekazujesz korzyści płynące z zakupu i chcesz to zrobić tak, żeby ten klient kupił. Czy chciałbyś tak przekazywać tę treść, żeby osoba była zainteresowana call to action, czyli wezwaniem do działania, które umieścisz na końcu takiej prezentacji? Bo jeżeli tym jesteście zainteresowani, to słuchajcie dalej tego wideo, ponieważ opowiem Wam wiele, jak to zwykle u mnie. Merytoryczna treść zawsze się pojawia na temat bardzo istotnej kompetencji, jaką jest public speaking, czyli umiejętność występowania publicznie zarówno w świecie rzeczywistym, jak i w świecie online'owym, bo biorąc pod uwagę sytuację pandemiczną i technologiczny rozwój i trendy, które panują w kontekście przekazywania informacji, z całą pewnością ten, kto opanuje Skype'a, Zooma, Teamsy i inne komunikatory i będzie wiedział, jak z nich korzystać po to, żeby robić prezentację, ten będzie człowiekiem sukcesy odnoszący. Zanim przejdziemy dalej, już teraz, zapowiadając preludium atrakcji, chciałbym zaprosić Ciebie na bezpłatne szkolenie live, które odbędzie się, kliknij w ten link i zobaczysz kiedy, po to, żebyś był w stanie poznać w praktyce i na żywo te wszystkie fascynujące i przydatne umiejętności, których teraz uczę. Harvard jakiś czas temu uznał, że obok perswazji wystąpienia publiczne stały się już umiejętnością twardą, która jest wymagana w sukcesie. Jest to pewnego rodzaju paradoks wobec tego, że coś, co z całą pewnością jest nam potrzebne do tego, żeby dostać pracę, żeby przekonać dziecko, żeby częściej wychodziło na spacery i mniej używało komputera, żeby przekonać pracownika, żeby zatrudnił się akurat u ciebie, albo przekonać potencjalnego szefa, żeby właśnie cię zatrudnił, przekonać klienta do tego, żeby chciał od ciebie kupić, czy zaprezentować firmę w taki sposób, żeby zdobyć określonego kontrahenta, albo tak przekazać wiedzę, żeby ludzie chcieli się jej później uczyć, to paradoksem jest, że obok śmierci największym lękiem, jakie ludzie mają, jest właśnie występowanie publiczne, dlatego że boją się, jak zostaną ocenieni, dlatego że się trzęsą, mają gula w gardle, nie wiedzą, co mają powiedzieć, nie klei im się ich przemowa, ale pod spodem, mimo tego, że szukają różnego rodzaju przyczyn i czasem nawet terapeutycznie zerkną do swojego dzieciństwa i znajdą tam lęk przed odrzuceniem, który gdzieś się zaindukował od mamy czy ojca, pod spodem kryje się tak naprawdę coś o wiele bardziej istotnego i wydaje się adekwatnego w kontekście prawidłowej diagnozy. Jest to brak kompetencji. Zwykły, prozaiczny brak kompetencji przemawiania przed innymi. A precyzyjnie, brak umiejętności zarządzania swoim ciałem, tak żeby stać przed grupą ludzi albo siedzieć przed ekranem komputera i w taki sposób gestykulować, żeby wzmacniać w atrakcyjny sposób swój przekaz. Jeżeli opowiadasz o tym, że chcesz komuś coś zaproponować, po czym miałbyś zamkniętą posturę albo nie utrzymywał kontaktu wzrokowego, tudzież wędrował oczami gdzieś po suficie, albo popełniał inny błąd i wchodził w zombie i cały czas się na ludzi patrzył, albo opuszczał głowę w dół, to traciłbyś zaufanie, ludzie by ci nie wierzyli, nie miałbyś takiej siły przekazu. Ale w momencie, gdy uruchomisz w odpowiedni sposób swoje gesty i będziesz przekazywał informacje tak, żeby one były atrakcyjne dla ludzi, to wówczas nie będąc sztucznym, bo one będą wypływały z tego, co chcesz w danym momencie powiedzieć i zgodzą się zarówno z intonacją twojego głosu, jak i z samą treścią werbalnego przekazu, staniesz się zdecydowanie lepszym komunikatorem. Weź sobie słowo rozciągać. Jak powiesz rozciągać, to nie ma takiego impaktu jak słowo rozciągać albo słowo rozciągać. I za pomocą odpowiedniego rodzaju gestów, których znaczenie należy poznać, żeby wiedzieć, jak pokazywać rzeczy, które są duże, małe, ważne na wektorze człowieka witruwiańskiego, w pionie się poruszając, ważniejsze zawsze u góry, rzeczy mniej ważne, by zbliżać się do uczestników w chwili, gdy chcesz z nimi zbudować lepszą relację, albo się odsuwać, gdy zależy ci na tym, żeby spojrzeli na coś z innej perspektywy, to te wszystkie aspekty zarządzania twoim ciałem są kluczowe pod kątem gestów, pod kątem postury, kontaktu wzrokowego i takiego poruszania się po scenie, gdy przyjdzie ci chodzić po niej albo przemawiania przed grupą ludzi, żeby faktycznie to główne narzędzie, jakim jest twoje ciało, miało bardzo, bardzo atrakcyjny wymiar, wydźwięk i żeby ludzie po prostu dzięki temu chcieli cię słuchać. Ale ci, co mają fobię wystąpień publicznych, najczęściej nie mają takiej kompetencji. Nie wiedzą również, w jaki sposób modelować głos. Jak mówić szybciej po to, żeby przekazać coś, co jest bardziej istotnego. Jak mówić wolniej po to, żeby ktoś się bardziej zrelaksował. Jak mówić głośniej, gdy jest jakaś emfaza audytywna i podkreślenie czegoś istotnego. Albo jak mówić ciszej po to, żeby szeptem zaznaczać coś, na co ktoś ma szczególną uwagę zwrócić. Jak zmieniać intonację, żeby być bardziej atrakcyjnym dla płci przeciwnej. Badania pokazują, że gdy kobiety mówią regresją wieku, to to się podoba mężczyznom. Dla odmiany ci, którzy używają głosu z przepony, to są wówczas traktowani jako bardziej eksperccy. Jak umiesz modulować głos, to wtedy jesteś w stanie wpłynąć na treść obrazów, które ktoś w danym momencie w swoim mózgu produkuje. Jest to kluczowa zmienna, gdy rozmawiasz przez telefon, dlatego że wtedy druga strona cię nie widzi, ale gwarantuję ci, że widzi to, co ty mówisz, nawet jak nie jest tego świadoma. Jeżeli jesteś sprzedawcą i chcesz, żeby ktoś zobaczył wizję, którą mu chcesz przekazać i wyobraził sobie korzystającego z produktu albo ciebie w taki sposób, że nie będzie chciał odłożyć słuchawki, tylko wysłuchać cię do końca, ba, będzie zainteresowany podaniem maila, telefonu do jakiegoś innego kontrahenta i zrobić ci referral, albo po prostu umówi się z tobą na spotkanie, to musisz umieć modulować głos, a żeby modulować głos, to musisz się tego w odpowiedni sposób nauczyć. Pomyśl o tym, że chcesz dostać pracę. Zostaniesz zapytany o wiele różnych rzeczy dotyczących swojego wykształcenia, swojego doświadczenia, tego, co jest twoją pasją, może wartości, jakimi się kierujesz, albo oczekiwań, które masz. W momencie, gdy będziesz siebie prezentował, musisz to zrobić tak, żeby pracodawcy sprzedać koncept tego, że ty nadasz się na pracownika, który z nim zostanie najczęściej przez lata. Masz w czasie takiej rozmowy może 20, może 40, może 60 czy 90 minut. Tak czy inaczej, w czasie tej rozmowy nie będzie się działo nic innego niż Twoja prezentacja. Prezentacja Twoich kompetencji, prezentacja Twoich poglądów, prezentacja Twoich emocji, Twojej pewności siebie. I jeżeli zrobisz to odpowiednio i przekażesz tę wiedzę tak, żeby ktoś chciał Cię zatrudnić, to osiągniesz zawodowy sukces. Zresztą tak samo w drugą stronę, jeżeli jesteś przedsiębiorcą, menadżerem, który chce poszerzyć zespół i chce zatrudnić pracownika szczególnie dobrego, to musisz mu zaprezentować wizję. W jaki sposób mógłbyś to zrobić? Opowiadałem Wam o kwestii związanej z zarządzaniem ciałem. Pomyśl sobie o sytuacji związanej z prezentowaniem czegoś w sposób, który jest ustrukturalizowany. Weźmy format prezentacyjny. Oto bardzo istotne narzędzie w public speakingu, które dokładnie opowiada, w jaki sposób przeprowadzać odbiorcę przez konkretne kroki, tak żeby on, przechodząc przez te etapy, był zainteresowany każdym kolejnym, a na końcu zrealizował wyzwanie do działania. Format prezentacyjny jako narzędzie składa się z czterech części. Pierwsze to odpowiedzenie na pytanie, dlaczego, drogi słuchaczu, masz mnie słuchać. Drugie to o to, co mam Ci do przekazania, to jest treść. Trzecie, w jaki sposób to zrobić, a czwarte, jak było wzięcie feedbacku. Więc jeżeli rozpoczynasz jakąś prezentację i chcesz przekazać informację komuś, to zawsze zacznij odpowiedzieć na pytanie, dlaczego oni mają Cię słuchać, czyli jakie korzyści będą z tego mieli. Jeżeli nauczysz się przemawiać publicznie, to będziesz więcej zarabiał, dlatego że będziesz w atrakcyjniejszy sposób przekazywał treści. Jeżeli nauczysz się public speakingu, to będziesz w stanie wpłynąć na ludzi tak, żeby chcieli Cię słuchać. I to ma bardzo konkretne kontekstualizacje, dlatego że jesteś w stanie na przykład przekazać takie informacje na swój temat, że się z daną osobą zaprzyjaźnisz, albo zainteresujesz sobą potencjalnego partnera albo partnerkę. Tudzież tak opiszesz produkt, żeby ktoś wybrał właśnie twój, a nie produkt konkurencji, albo tak zapakujesz swoją merytoryczną wiedzę jako ekspert dietetyki, coachingu, terapii, rozwoju lub sportu lub czegokolwiek innego, że ktoś zdecyduje się na zakup Twojego produktu, zakup Twojej usługi, kontakt z Tobą albo nawet polajkowanie Twojego profilu, bo uzna, że oferujesz dobry content. Pomyśl sobie, mam 560 tysięcy ludzi na Facebooku i to nie jest tak, że siadam sobie wieczorem i piszę to, co mi ślina na usta przyniesie, mówiąc przysłowiowo. Piszę to w oparciu o określoną strukturę, pokazuję korzyści, które ludzie z tego będą mieli, przedstawiam bardzo konkretną treść. Ta treść zawsze dotyczy odpowiednio wybranego segmentu, który jest zdiagnozowany pod kątem psycho- i demograficznym. Nauczysz się tego wszystkiego w momencie, gdy będziesz wiedział, w jaki sposób przemawiać, bo musisz wybrać odpowiednich klientów po to, żeby nie stało się zadość takiemu hiszpańskiemu powiedzeniu pod tytułem: jak rzucasz świniom diamenty, to narzekają, że twarde. To znaczy, jeżeli wybierzesz nieadekwatną grupę docelową, to możesz opowiadać jej o bogactwach, które masz do zaoferowania, ale ktoś będzie niezainteresowany. Jeżeli ktoś by mi opowiadał o tym, jakie korzyści idą z tamponów, to ja bym go nie słuchał, dlatego że byłbym nieodpowiednim segmentem. Więc musisz umieć segmentować po to, żeby w odpowiedni sposób motywować. Więc gdy opowiesz o tym, dlaczego ktoś ma cię słuchać, to już masz motywację ze strony uczestnika. Spróbuj to zresztą zrobić w najbliższym czasie. Jak będziesz z kimś rozmawiał, to powiedz, dlaczego mają cię słuchać, zanim cokolwiek powiesz. Słuchaj, dzięki temu, że wysłuchasz mnie przez parę minut, zyskasz X, Y, Z. Albo słuchaj, powiem ci, dlaczego to jest ważne, X, Y, Z i przedstaw im korzyści z tego płynące. Drugi etap formatu prezentacyjnego to treść. I tutaj warto wiedzieć, w jaki sposób poruszać się w cyklu Kolba i przedstawiać zarówno doświadczenie, refleksję, teorię oraz praktykę, czyli poruszać się w różnych stylach uczenia się, ponieważ ludzie odbierają na różny sposób informacje. Są tacy, może ty taką osobą jesteś, że w momencie, gdy dostają jakieś narzędzie, to najpierw zaczynają wciskać guziki i w ogóle nie czytają instrukcji. I to są ludzie nastawieni na doświadczenia, a inni dla odmiany chwycą instrukcję i zaczną szukać, co mają zrobić krok po kroku. Oni się uczą w modelu teoretycznym. Są tacy, którzy uczą się poprzez refleksję, czyli powiedzą do kogoś innego: mąż, żona, weź mi pomóż, weź tutaj powciskaj guziki, ja chcę zobaczyć, jak to działa. I są tacy, którzy są nastawieni praktycznie. Jak rozpoznasz te różne style uczenia się, to możesz lepiej wpływać na swoich słuchaczy, a nade wszystko jesteś skuteczniejszy w przekazie informacyjnym. I w momencie, gdy już przekażesz treść, to koniecznie musisz też to zindywidualizować i upraktycznić, a więc dać jakiegoś rodzaju zadanie do wykonania, które ma walor, czy to pracy domowej, czy to planu działań, czy to określonego ćwiczenia. Przykładowo, w momencie, gdy namawiasz dziecko do tego, żeby przestało używać tyle komputera, to nie jest tak, że dasz mu jedno polecenie i powiesz: słuchaj, nie używaj tego tyle, bo ono nie zmieni swojego nawyku. Ono już jest w zautomatyzowanym procesie.
Przyzwyczajony do tego, że w momencie, gdy na przykład rano wstaje, to sięga do telefonu. Jeżeli chcesz to zmienić, to masz do czynienia z konkretnym nawykiem. Musisz liczyć się z tym, że zabierze to między 4 a 8 tygodni i musisz codziennie robić ileś razy w ciągu dnia określonego rodzaju prezentacje i dawać mu zadania do wykonania. Więc w momencie, gdy zrobisz to w prawidłowy sposób i będziesz umiał takie ćwiczenie, w tym kontekście powiedziałbym edukacyjno-terapeutyczne zrobić, to wpłynie to na zmianę struktury mózgu twojego dziecka, tak, żeby ono faktycznie zaczęło funkcjonować inaczej. Wiesz, dlaczego większość rodziców odniesie sromotną klęskę, jeżeli chodzi o przekazywanie informacji swoim dzieciom? Dlatego, że chcą zmienić ich znawykowane zachowania za pomocą jednego tekstu i to najczęściej źle pod kątem perswazji podanego. A tu chodzi o coś zupełnie innego. Tu musisz zrobić prezentację i musisz przejść również przez trzeci etap, czyli powiedzieć dziecku, jak ono ma to zrobić, bo ono nie wie, ono wstaje rano i sięga do telefonu. Ale w momencie, gdybyś rano przy nim był, po czym widzisz, że jego ręce już są niespokojne i chcą sięgnąć po telefon, a ty w tym momencie zrobiłbyś coś innego, czy to podał dziecku książkę, czy to dał mu zadanie pod tytułem słuchaj, zapakuj do szkoły swój lunch, czy to włączył muzykę i powiedział posłuchaj, co dokładnie tam się dzieje, albo powiedział chodź opowiedz mi o tym, o czym śniłeś. Zajął mu jego głowę czymś innym, to wprowadzisz substytut w procesie edukacyjnym i to, co wcześniej dziecko nawykowo robiło, zacznie konkurować z tym, co ty wprowadzasz. Ale do tego musisz wiedzieć, jak to zrobić, dlatego że każde ćwiczenie, obojętnie czy ma charakter edukacyjny, terapeutyczny czy fizyczny, musi być oparte o pewnego rodzaju strukturę, musi mieć określony czas trwania, odpowiedni sposób stymulować, musisz podać dziecku, w jaki sposób ono ma to zrobić i tak dalej, i tak dalej. I wtedy będziesz skuteczniejszy i w przeciągu, powiedzmy, miesiąca czy dwóch jesteś w stanie zmienić jego negatywne nawyki. Większość rodziców nie wie, w jaki sposób zmienić te nawyki, nie można mieć do nich pretensji, w końcu nigdy się nie szkolili i nie mieli do czynienia z nowoczesną psychologią i to jeszcze upraktycznioną, a nie teoretyczną, po to, żeby umieć stosować takie narzędzia. I na końcu w formacie prezentacyjnym, po motywacji treści, ćwiczeniu, musisz wiedzieć, w jaki sposób wziąć feedback, zapytać, jak było i wyciągnąć wątpliwości od swoich słuchaczy, obojętnie czy są to dzieci, partnerzy życiowi, klienci, pracownicy, grupa ludzi, na którą wpływasz, członkowie twojego community, po to, żeby dali ci feedback i żebyś ty był w stanie go w odpowiedni sposób inkorporować i tak atrakcyjnie przekazać dla innych, żeby oni naprawdę byli w stanie ulepszyć swoje zachowania, po to, żeby osiągnąć swoje cele osobiste i zawodowe. Public speaking jest fascynującą kompetencją, fascynującą. Ona daje nam ogromne możliwości i ja dzięki temu, że ćwiczę go oficjalnie od blisko 20 lat, a nieoficjalnie, czyli w praktyce od trzeciego roku życia, ponieważ mój ojciec jest aktorem, który występował na deskach teatru, a moja mama teatrolożką, i ja w teatrze i na scenie występowałem od dziecka, to gdyby nie ta umiejętność, to ja nie zarabiałbym takich pieniędzy, jakie zarabiam, nie miałbym szansy podróżowania po całym świecie po to, żeby występować przed ludźmi i wykładać zarówno na uczelniach, czy to w Chinach, czy to w San Francisco, w Polsce, we Włoszech i w innych miejscach, Czy to bardzo komercyjnie przekazywać w firmach i na szkoleniach otwartych dla klienta indywidualnego określonych treści. Zawdzięczam to między innymi public speakingowi i mimo posiadania 3 doktoratów i bycia naprawdę wykształconym w kontekście pedagogicznym, psychologicznym i w zakresie ekonomicznym człowiekiem, to jestem w pełni świadomy, że forma, czyli jak przekazywać wiedzę, metodologia, która powoduje, że ludzie są wlepieni w ekran Zooma, gdy do nich mówisz, że chcą Ciebie słuchać, że chcą kupować Twoje produkty. Ta metodologia jest kluczowa, jej się nie zdobywa w szkołach, ją zdobywa się na szkoleniach. A skoro o nich mowa, to zapraszam Cię bardzo, bardzo serdecznie na bezpłatny live, na szkolenie, które będzie po uszy wypełnione merytoryczną wiedzą, tak jak i ten film, który oglądasz i do którego elementów wprowadzenia w Twoim życiu osobistym i zawodowym bardzo serdecznie Cię zachęcam, bo będziesz mieć rezultaty. Więc w chwili, gdy pojawi się teraz na ekranie ramka, to upewnij się, że klikniesz w link tam podany i zapiszesz się na szkolenie, które jest bezpłatne i będzie dotyczyło tego, na czym naprawdę się znam i na czym chcę, żebyś Ty znać się też zaczął. Na public speakingu. To jest fascynująca kompetencja, jestem jej wielkim fanem i uważam, że jest to rzecz, którą każdy powinien opanować po to, żeby być szczęśliwszym człowiekiem sukcesu. Zapraszam więc bardzo serdecznie. Do zobaczenia na live'ie. Cześć!